Martyna nie może się doczekać, aż jej teściowa odzyska przytomność. Wie, że będą musiały szczerze porozmawiać.
Mamo, coś ci powiem, tylko się nie wściekaj, dobra?
No przynajmniej się postaram.
Włamałem się na pocztę babci.
Słucham?
No, nawet w sumie się nie musiałem włamywać, bo tutaj zakładałem konto i nie zmieniło hasła.
Kuba, tak nie można.
Bo co, a ona uprawiała seks, kradła i coś przed nami ewidentnie ukrywała, tak? A ja nawet wiem już co. Ktoś ją szantażował.
Żartujesz?
Poczta jest prawie wyczyszczona, ale o 12 w dniu pobicia dostała maila. Ktoś chciał od niej kasę i napisał, że jeżeli nie dostanie 5 stówek, to opublikuje jej zdjęcia w necie. Sama zobacz. Ja ich nie otwierałem, bo nie wiem. Mogą być to i nudesy albo zdjęcia, jak babcia uprawia seks. <laughs> Oj, nie chcę mieć traumy. I co?
Zdjęcia babci w bieliźnie. Zrobione chyba na działce.
No to przynajmniej wiemy, po co babci były pieniądze.
Z tego wynika, że Grażyna na tej działce nieźle się zabawiała. Nie wierzę, że jej przyjaciółeczki nic o tym nie wiedziały. One wiedzą wszystko o wszystkich. Na pewno wiedzą też, kto ją szantażował. Ale z jakiegoś powodu w tej sprawie nie są takie chętne do rozmowy.